Cześć kochani, dzisiaj mam dla Was kilka hitów, które po prostu musicie zobaczyć. Będzie dużo naprawdę przydatnych rzeczy do domu, więc jeśli macie chwilkę czasu, to zapraszam Was ze mną dzisiaj do Pepco. A zaczniemy od wiosny, bo ta coraz częściej wita nas tutaj na półkach i na przykład kupicie takie małe sukulenty po 12 zł, małe takie bukieciki kwiatków, zobaczcie, i są też w różnych kolorach. Nie wiem, czy wolicie bardziej te białe, czy jednak wolicie te różowe. Dajcie znać oczywiście w komentarzach i zostawcie też subskrypcję i łapkę w górę. Skoro wiosna, no to mamy też prześliczne szklanki z bardzo charakterystycznym uchwytem w cenie 5 zł. Obrusy się też pojawiły, 140 na 220, zobaczcie, za 40 zł, ale takie aksamitne, takie przyjemne, mięciutkie naprawdę w dotyku. Ciekawe są też te miseczki i one są, zobaczcie, w cenie 15 zł tutaj za 3 sztuki. Nie wiem, czy to tutaj widać na filmie, ale one są w formie takiego kwiatka. Chodźcie tutaj też w ogóle pokażę Wam naprawdę dzisiaj trochę fajnych rzeczy, w ogóle tak wiecie, do domu po prostu. Tutaj chyba już na dziale kuchennym z tej strony więcej nic nie ma, jeżeli chodzi o szkło, ale mamy bardzo małe, urocze wazoniki. One są no, po 4 zł, także nie są drogie. Jest, zobaczcie, różowy, zielony. Tutaj są jeszcze takie w formie takiego kwiatka, czy coś takiego, tak mi się to przynajmniej kojarzy. Już tutaj odsłaniam metkę. One też są, zobaczcie, po 4 zł. I jest jeszcze taki jeden też okrągły. 4 zł. Tutaj już nic nowego na doniczkach nie widzę, ale jak się odwrócimy, to z podkładek nowe są te i te, które są obok, więc już Wam po kolei pokazuję. Te na przykład kosztują, zobaczcie, 10 zł. Obok jest też taka brązowa. Ona jest taka bardziej owalna niż okrągła. 12 zł. Kupicie też takie jajka duże, zobaczcie, wielkanocne za 10 zł. Zajączki, no są fajne, one są takie jak taki zamszyk i są właśnie, zobaczcie, różowe, żółte i zielone. 15 zł. I takie są nawet, kurczę, dość spore. Tutaj mamy taką panią zajączkową, zobaczcie tego słodziaka, jakie ma w ogóle ładne ubranko i ona kosztuje 17 zł. Czy tutaj jeszcze mamy coś z nowości? A więc takie doniczki, zobaczcie, na przykład na dziale ogrodowym. Tak się prezentują. Kosztują 25 zł. No i te gąbeczki po 4 zł kwiatek i w ogóle są też inne kolory, także już Wam tutaj pokazuję, bo obok jest na przykład niebieska.
Mamy też takie szczotki. Poczekajcie, dobra, już tutaj ogarniam. Po 5 zł i na przykład też takie duże miski. One są składane, takie wiecie, silikonowe, oj, w cenie 15 zł. Są też szare obok, także już Wam tutaj wyciągnę tą szarą. Mamy też mopy nowe, obrotowe, ale to są te z tymi włoskami, wiecie, z tymi frędzelkami takimi po 60 zł. Także nie są drogie, a powiem Wam, że lepsze nawet uważam, że są mopy z Pepco i z Action niż te konkretnie takie, wiecie, z Viledy na przykład. Po 15 zł takie pojemniki, bo ta Vileda jeszcze nigdy u mnie długo nie wytrzymała. Co tutaj jeszcze jest nowego? Chodźmy tutaj na dział kuchenny. Tutaj jest taki pojemniczek z takim pędzelkiem na końcu po 17 zł do smarowania olejem, wiecie, czy czymkolwiek takim, czy oliwą na przykład, żeby sobie nie zalać, tylko żeby po prostu tak delikatnie posmarować. Tutaj mamy taką miseczkę serduszko za 8 zł. Za 8 zł też kupicie na przykład taką świeczkę takiego kwiatuszka, ale są też bardzo fajne zapachy i też właśnie u góry one nie mają takich klasycznych patyczków, tylko u góry są zakończone takim kwiatkiem i one są po 25 zł. Mamy też nowe koszulki po 25 zł, w takie różowe, zobaczcie, nadruki. No i dobra, tutaj chyba nic nowego nie ma, ten sweterek taki z dziurkami, ale już go pokazywałam, 40 zł w rozmiarach do XXL. Torebka z Hello Kitty jest nowa na pewno, jej nie widziałam wcześniej, 5 dyszek, ale fajna i powiem Wam, że nawet jest duża, może tego na filmie tak dokładnie nie widać, ale nawet tych rozmiarów jest takich całkiem spoko. Kamizelki 60 zł i jak ją wyciągałam, to myślałam, że to jest poprzednia kolekcja, ta stara, ale one są takie cieniutkie, więc to na pewno są nowe i nawet są dość długie, bo tak za pupę mniej więcej, no jakoś tak tej długości mniej więcej będą. Koszula ładna w takie stokrotki, czy co to jest? <laughs> Dobra, kwiatuszki po 40 zł.
Idziemy teraz dalej. Tutaj z piżamy to w zasadzie mamy tylko te w panterkę, ale one też właśnie są takie przyjemne, 40 zł. Jak je dotkniecie, to nie jest taki klasyczny bawełniany materiał, taka wiecie, bawełniana piżama, tylko taka naprawdę fajna, kurczę, aż ciężko to określić. Fajne są też dresiki. One są co prawda na dziale duża dziewczynka, za 3 dyszki za bluzę, ale tutaj do rozmiarów 170, więc śmiało możecie szukać dla siebie. No i spodnie 30 zł. Są też za 15 zł takie bluzki z Pikachu. Tutaj zobaczcie, są poduszki. One mają jeszcze taki kapturek <laughs> 35 zł, takie wiecie, samochodowe. Tutaj jest pluszak z Hello Kitty za 30 zł, albo taka wielka głowa właśnie też z Hello Kitty. 30 zł. Nowości to ta doniczka, którą Wam ostatnio pokazałam na przeglądzie. Moim zdaniem jest naprawdę fajna. Jest w ogóle taka inna niż wszystkie, 45 zł. I może się ona nie podobać, to przyznam, bo jest, no naprawdę musi znaleźć sobie zwolennika, bo ten cały design jej jest taki bardzo charakterystyczny. Co tutaj jeszcze mamy nowego? Zobaczcie też, jaki fajny stolik, też właśnie taki bardzo stylowy, za 100 zł. Tutaj mamy też takie wózeczki w formie, wiecie, coś takiego jak półka, taki regał, 70 zł one kosztują. I są też białe, ale aktualnie u mnie zostały już tylko czarne. I zasłony. Zasłony też takie bardziej stylowe, po 90 zł, 140 na 250. Mamy też piękne wiosenne sukulenty za 8 zł. Kolejna nowość to są lampki na złotej nóżce z takim ażurowym kloszem. Mamy też wiosenne pojemniki z bambusową pokrywką i opinią one się cieszą różną, bo pisałyście ostatnio w komentarzach właśnie, że to są naklejki i że po prostu przy jakimś tam kontakcie z wodą niestety odpadają. Filiżanki, ale filiżanka akurat bardzo ładna. 15 zł. Z mojej strony to już wszystko, także dzięki wielkie, buziaki, do usłyszenia, hej.